Witajcie, moi drodzy. Kolejny odcinek Łowców Skarbów i czołg, który dosyć rzadko pokazuję w swoich odcinkach, czyli 50M, E50M dokładnie, taka jest jego nazwa. Razem ze mną jest kolega FozzY, dokładnie MajK_FozzY, ale w skrócie FozzY. Cześć.
No, cześć wszystkim, siema.
Powiedz mi tak, tuż przed nagraniem powiedziałeś mi, że to jest według ciebie najlepszy med, jaki jest w grze. Dlaczego?
Najlepszy według mnie dlatego, że ma bardzo dobry pancerz, można śmiało walczyć nawet z czołgami ciężkimi, tak? Sidescrape i Dingasz, naprawdę wszystko. Dwa, można także kampić z daleka, snajpić, ma naprawdę bardzo celne działo, super penetrację, super damage. Dla mnie to jest czołg idealny, no nie ma <laughs> chyba lepszego jak na razie.
Mhm.
No tylko co nie domaga, to może mobilność, tak troszeczkę jest przymułowaty, no ale biorąc pod uwagę, że jesteś duży, także no daje radę ogólnie.
Wiesz co, z tą jego mułowatością to jest tak chyba nie do końca, ze względu na to, że on jest w miarę sprawny, żwawy, ma mocny, mocny silnik, bo aż 1200 koni i prędkość maksymalną 60, więc tutaj porównując go na przykład do FV, bo jak ja zawsze porównuję, ewentualnie do Pattona, to on jest bardzo, bardzo żwawy, o, mogę tak powiedzieć.
Zawsze biorę pod uwagę, że Bażant jest od niego na przykład szybszy, tak? I to jest właśnie to jest to.
Mhm.
No ale naprawdę, no nie można mieć wszystkiego, tak? No musi mieć coś gorsze od innych, tak? Żeby nie było zbyt dobrze.
Mhm. Ograniczyć prędkości do 60 to i tak jest, powiem szczerze, w miarę dobrze. No dobra. Oczywiście pancerz przedni to faktycznie jest tutaj wybitny, jeśli chodzi o medy, bo nie ma drugiego takiego meda, który miałby aż tak potężny pancerz. Ta górna płyta jest praktycznie nieprzebijalna, prawda?
No wiesz, to czasami się zdarzy, że jakiś tadek 10 tieru cię przybije, no ale to jest naprawdę rzadkość.
Ale to wiesz co, chyba w kwestii tego, że musiałbyś stanąć na przykład tutaj jak teraz, zjeżdżając w dół i on wtedy to cię wszystko przebije.
To oczywiście, oczywiście.
Natomiast jeżeli jesteś delikatnie skątowany, jak jakieś tam size tego, wystawiasz sobie tylko hull downa, to ta 150 blachy z przodu to jest tak mniej więcej jak na, mówiąc, porównywalne do E75, czyli nie da się tam nic za bardzo podziałać.
No tak, tylko że w tym momencie wieża jest może pewnym spotem, bo czołgi 10 tieru taką jaką mają penetrację, przebijają go bez żadnego problemu, no i to właśnie kuleje w tym czołgu.
A i tutaj dochodzimy do fajnej właśnie rzeczy, ponieważ ja zawsze się śmieję dla tych, którzy grają właśnie E20, E50M, że no, a gram na przykład przeciwko nim T62 czy obiektem 140, no to wiesz, no, fajnie jest, twardy, ale w momencie, gdy właśnie on tylko wystawi swoją wieżę, automatycznie dostaje i każdy strzał praktycznie wchodzi w tą wieżę. No to rzeczywiście coś za coś. Nie możemy mieć wszystkiego na full, bo jeżeli miałbyś równie twardą wieżę, jak na przykład T62 z takim, to byłby czołg już przesadzony.
No nieprzebijalne, tak.
No już były przesadzone, już nie można. Dlatego tworzenie takich aż bardzo OP czołgów w tej grze nie sprawdza się, bo wszyscy by grali tylko i wyłącznie nimi, prawda?
No tak, ale jak ktoś umie grać tym czołgiem i się wierci, to no ciężko go trafić nawet w tą wieżę, tak? Lekkie nawet kątowanie może pomóc, także no to nie jest duży w sumie problem tego czołgu.
Mhm. 7,92 czas przeładowania. Czy to jest już na, że tak powiem, full, jeśli chodzi o...
Tak, to już jest max.
Mhm. Oczywiście jakieś tam dodatkowe czekolada bodajże dałaby nam jeszcze odrobinę, ale chyba czekolady chyba nie warto wozić ze względu na to, że to jest niemiecki czołg i on potrafi się palić, nie?
Mam... No tak, ale to...
Czy jak to z nim jest?
Tak, ale wiesz co, po tym patchu właśnie pozmieniali to w niemieckich czołgach i tak już często się nie pali. Teraz głównie tylko strzał w bok wchodzi pożar i to powiem ci, że bardzo, bardzo teraz rzadko. No, paliłem się może 3 razy, a przed patchem to było tak, że pamiętam pierwsze początki tym czołgiem to był tak, strzał przód podpałka, strzał przód podpałka i tak non stop. No teraz już jest dużo lepiej. To się nie pali.
No tak, bo w tym momencie rozdzielili tak jakby kwestię skrzyni biegów od silnika, nie?
Mhm.
I tak jakby strzał w przód, gdzie będziemy mieli skrzynię biegów, już nie podpala tak często, jak było to do tej pory. Na razie zrobili to z czołgami niemieckimi. Ja tylko czekam na to, kiedy Brytyjczyków za to wezmą się, typu właśnie 215B, który też pali się niebotycznie często poprzez strzał w przód. No ale zobaczymy, może się zlitują nad nim.
Ja zauważyłem, często też się pali czołgi radzieckie 10 tieru, bardzo często po strzale w przód się palą. To jest też taka, nie wiem, czy zauważyłeś taką wadę teraz ostatnimi czasy.
Ostatnimi czasy nie, ale T62, obieg 140 to jest całkiem, znaczy też obydwa palą się bardzo łatwo. Rzeczywiście przy strzale w przód i dlatego podstawową rzeczą to jest gaśnica i to złota gaśnica, nie żadna, to tylko musi być złota gaśnica. No dobra, słuchaj, my tutaj gadu gadu na temat tego czołgu. Jak zwykle ja nie podchodzę do bitwy w ten sposób, że komentuję na bieżąco, co się dzieje, bo to wszyscy widzą. To już masz 3,5 tysiąca, prawie 3600 damage'u. Już masz 4 fragi. Twój kolega z Plutonu też tam walczy dosyć ostro. I jak widać, kolejnego sobie tutaj obijasz. I wróćmy teraz do bitwy, ale od innej strony. Bardzo ciekawa taktyka, jeśli chodzi o drużynę przeciwną, ponieważ wszyscy skupili się tylko na stronie tak zwanego przepychacza. Natomiast odpuścili sobie zupełnie taką naturalną stronę, tak zwaną kamperską do tej pory, ponieważ tam wszyscy stali, kampili TDK-ami i czekali, aż ktoś tam wyjedzie, prawda?
No tak, tak spodziewałem się, że tam będzie jakiś czedek może stał, tam w krzaku tam nastrzelałem blind shota, co by tam może coś trafić, no ale poczekałem chwilę, zobaczyłem, że tam jest cały team, no to trzeba jechać, tak, bo przegrałem, a zwłaszcza, że mieliśmy jeszcze jednego medalorkę, która nie wiem co zrobiła, pojechała na mordownię i zginęła, tak, no.
Mhm. Mhm. Mhm.
Szkoda, bo tak może było to miałem sobie gorszy wynik, gdyby mnie ten koleś pojechał ze mną, a na szczęście pojechałem sam i zrobiłem fajny wynik nawet.
No dokładnie. Masz już 4800, przeciwko tobie is trzeci. Is trzeci, no trudno, żeby ci cokolwiek za dużo podziałał. Musiałby wyjechać i mocno przymierzyć, żeby trafić ten dół, a widać, że kątujesz się jeszcze odpowiednio i spokojnie go sobie zniszczyłeś.
Tak w tym momencie miałem zagwozdkę, gdzie jest KW4, bo <laughs> gdzieś on jechało na mnie, stał pestkę, tak parował nagle. Myślałem, że on się wrócił, tak? Ale potem się okazało, że on był na moich plecach i całe szczęście nic mi nie zrobił, bo to mogło się skończyć jeszcze gorzej w moim przypadku.
No właśnie, tak teraz też tak patrzyłem, bo ty oddałeś jeden strzał tą KW4 i nagle KW4 była i znikła. Dobra. Nie.
Tu będzie bardzo fajny fail, przyjrzyj się temu strzałowi. Patrz.
Aha.
To jest masakra RNG. <laughs>
No to tak niestety. A w tym momencie na przykład takie małe taranowanko, nie myślałeś o tym, żeby tak zrobić?
Wiesz co, nie mam jeszcze tego perka na tarowanie, a dwa byłem dosyć cało rozpędzony i to nie miałoby sensu.
Mhm, mhm. A mimo wszystko nawet bez perka, on i tak sądzę, że zabrałby mu dosyć dużo. Więc.
Tor też ciężki jest dosyć, także no ciężko było zrobić mu dużo zagrożenia.
Mhm.
No powiem ci, że...
Powiedz mi, ale to miał już mało HP.
No.
Powiedz mi tak, mówisz, że nie masz jeszcze perka. Ile masz, znaczy to już jest dwa perki, trzy perki, trzeci perk robisz? Jak to jest?
Wiesz co, trzeci perk się kończy, to bodajże jest kamo na 98% już mam. Mam tu i biję najpierw i naprawę, tak?
Mhm.
Na fulla.
Mhm.
I żarowa to standardowo, tak.
Czyli dopiero jako czwarty chcesz zrobić sobie właśnie teraz wszelkiego rodzaju strzały z biodra, hamowanie sprzęgłem można zrobić, ewentualnie gładką jazdę i do tego i właśnie, a nie, bo tam to nie możesz zrobić gładkiej jazdy, tylko taranowanie jest na kierowcy, więc musisz sobie odpuścić i dopiero robić później.
Mhm.
Ale z tego co wiem, to wszyscy bardzo, bardzo zachwalają właśnie tego perka, jeśli chodzi o taranowanie, bo naprawdę można nawet praktycznie większość HP Baczatowi zjechać przy takim jego dobrym rozpędzeniu się.
Tu już do tej pory rekord bez perka właśnie taranowania miałem kometę na hita, zdjąłem właśnie taranem, a sobie zabrałem całe 100 HP.
Mhm.
To taki rekord mój osobisty jak na razie.
Mhm. No to tak jest.
Bo tu już powiem ci, że tu już trochę mi ręka drżała, bo już patrzę, kurczę, 8 fragów, szansa na 10. <laughs> Tu już było coś.
No tak, masz tutaj już. No nie, KW4 z całym szacunkiem nie jest dla ciebie żadnym przeciwnikiem.
No nie.
Dopóki oczywiście jedziesz, a jak widać, włączył ci się tryb turbo, <laughs> bo nawet objeżdżasz, nie jest to czołg do objeżdżania, rzeczywiście, on jest taki dosyć wolnawy.
<laughs> No, ciężko, ciężko.
A.
To był dosyć dziwny strzał, bo jak widziałeś bez kałesza w bok, to też taki side scrap, no myślałem, że się dingnie ode mnie, no ale trudno.
No dobra, zostałeś sam z Jaćką. Jaćka w miarę dobry gracz, powiedzmy sobie tak. Znaczy dobry czołg, a natomiast gracz nie wiadomo co robi. Aha, jest na tym. Dobra.
Co, bo on cały mecz przekampił w sumie na półce snajperskiej i wiesz, myślałem, że może tak no nie ogarnia, tak, no i myślałem, że mu napiszę może, że zostawi mi fraga czy coś, ale nie napisał, to właśnie strzelił, teraz nie trafi na szczęście.
Aha.
I już wiedziałem, że będę miał tego fraga, na pewno mogę przyjąć pestkę, bo on niestety nie topowo go działa, to średnio się go bałem.
Aha, czyli przyglądało się, że nie ma mouseguna, znaczy że ma mouseguna i dzięki temu właśnie sobie pozwoliłeś na to, żeby jeszcze przyjąć.
Tak.
Dokładnie, nie ma co się bać w takim przypadku tego, żeby wyjechać na kogoś. Zawsze, jeżeli mamy zapas HP, to jest najważniejsza rzecz w tym całym założeniu, że mamy ten zapas HP, wówczas wyjeżdżamy, nawet zgarniamy ten strzał i przycelować tylko odpowiednio. Jeszcze tam widziałeś, że pestkę goldową założyłeś, po to, żebyś mieć pewność, żeby tego 10.
Tak.
fraga zrobić, nie?
Mhm.
Mhm.
No potem mamy HP, żeby je tak no nie stracić, a zrobić damage, tak, dzięki temu, no.
Dokładnie. Dokładnie, tak. W przypadku E20, E-setki, przepraszam, to jest w jakiś tam sposób naturalny, taki naturalny odruch, że nawet jeżeli ona wystawia tylko samą wieżę, to strzela się w wieżę, ale nawet te takie penetracje po 250-260 nie gwarantują nam tego, że ją będziemy za każdym razem przebijać, prawda? Ona czasem ma taką magię, że potrafi jednak dingnąć. No ale cóż, na twoje szczęście w tym momencie się nie dingnęła i byłeś w stanie ją wykończyć.
Mhm.
No. Oznaka mistrzowska. Dostałeś ostateczne poświęcenie ze względu na to, że byłeś w Plutonie. Kolega twój plutonowy zrobił dwa fragi, też zrobił dobry mecz.
Którego pozdrawiam.
Ale to zaraz dojdziemy do pozdrowienia. Też zrobił dobry mecz, bo zrobił 5531 damage'u. Oprócz tego dostałeś medal pula. Na dziesiątkach to już ten medal pula to już jest taka naprawdę wartościowa rzecz, nie? To nie jest już taka tak łatwo zrobić, tak przyjemnie i że tak o, pstryknąć palcami i mamy tego pula, nie?
Tak.
To jednak już jest.
Dodam jeszcze, to jest mój już piąty medal pula.
Ja też mam 5 medali pula i niestety zwykle bywa tak, że kończy się na tych 8, 9, na 9 najczęściej, no nie? I później tego 10 jedziesz dobić i nawet mu piszesz, żeby zostawcie mi go i wszyscy mają cię, nie powiem gdzie.
No. <laughs>
No.
Duży kaliber, specjalista oraz czołgista snajper, tam trochę się snapiłeś i bardzo dobrze, bo dużo zdobyłeś, zabrałeś HP przeciwnikom, strzelając się nawet z daleka. Także to działo rzeczywiście należy do jednych z celniejszych. To jest 0,3 celności, jedynie tak naprawdę WTF ma lepszą celność i natomiast kilka czołgów ma właśnie 0,3. Naprawdę te działa potrafią celować tam, gdzie chcemy, nie, a nie tam, gdzie one chcą. Co tutaj jest?
No i penetracja też jest bardzo dobra, ładnie się przebija wszystko, jak leci po kolei.
Mhm. No masz 270 penetracji, więc tutaj naprawdę już jest czym poszaleć. Prawie 8000 damage. Ten damage mógłby być większy, ale nie ma to znaczenia tak naprawdę. Bitwa wygrana, bitwa wygrana w dobrym stylu. Zastosowałeś taktykę medową czyli objeżdżanie KW4, <laughs> czyli nie najszybszy med do objeżdżania plus wolny czołg, także to ci się udało. Jakbyś miał coś szybszego, no to niestety by się tak nie byłoby różowo, ale najważniejsze, że zadziałało. 11,5 tysiąca tylko zarobione, chociaż na całej bitwie było 93 tysiące, no to rzeczywiście niedużo. A jakaś tam obrona bazy też się tam ci wbiła 14 punktów.
Tak, tam fałka na początku kapowała bazę, tam go wyzerowałem w sumie.
Mhm. I bardzo, bardzo mały exp, bo tylko 2046 z premką. To naprawdę mało, powiem szczerze. I to kwestia chyba właśnie tego, że tego strzelania twojego z daleka, także dlatego też i dostałeś go tak małą ilość. Ale wystarczyło do M-ki, więc nie jest tak źle.
Mhm.
No dobra, no to teraz w takim razie, kontynuując to, co zacząłeś, czyli przechodzimy do pozdrowień.
Chciałem pozdrowić głównie cały klan AB, mój były klan AB, w którym grałem dosyć sporo, ale odszedłem, bo nie chciałem się grać CW. W szczególności Grzenka, Uśka, Blue Terror Majka, przepraszam, Rolnika, Norka, Maksima, chyba jeszcze jest w klanie, tak. W sumie na tyle, tak. To by było to na tyle.
Aha, i kolega, z którym właśnie tutaj sobie grałeś, czyli Grzenek 11.
Grzenka oczywiście, tak.
No dobra, widzę, że się przygotowałeś, całą listę sobie wziąłeś, tak jak z pamięci czy z kartki?
Wiesz co, my gramy razem od ponad roku, także już niki chłopaków pamiętam na pamięć, także <laughs>
<laughs> Żartowałem oczywiście. No dobra, powiem tak, bitwa fajna, mi się podobała, tego czołgu nie mam, zagrałem nim dosłownie parę bitew i tak chodzi mi od czasu do czasu taka myśl, że może by jednak spróbować go zrobić, ale to jeszcze przede mną. No dobra, nie będziemy przedłużać. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.
no dzięki, cześć wszystkim.